Czy wiesz, jak kąpała się Kleopatra? W mleku. Egipcjanie wierzyli w jego odżywczą moc i wiedzieli, że czyni skórę gładką, nawilżoną i piękną. A to nasze mleko do kąpieli, czyli mieszanka soli oczyszczającej oraz mleka koziego, mleka krowiego i pyłku pszczelego. Możesz wykorzystywać je na trzy sposoby. Na przykład do dłoni, mocząc dłonie w misce, czy tutaj w umywalce, sypiesz kawałek, troszkę mleka do wody, mieszasz i moczysz swoje dłonie. Mleko kozie i krowie to bogactwo łatwo przyswajalnych tłuszczów, białka i mikroelementów, a kwas mlekowy w naturalny sposób oczyszcza skórę z martwego naskórka. Proteiny wpływają na produkcję kolagenu w skórze. Widzisz te małe złote drobinki? To pyłek pszczeli. Pyłek pszczeli, czyli pyłek kwiatowy, to naturalne źródło witaminy E, witamin z grupy B, fosforu i potasu. Ma wiele leczniczych właściwości, między innymi pozytywnie wpływa w przypadku chronicznego zmęczenia i jeśli nie potrafisz się skupić, po prostu wykąp się w pyłku pszczelim. Czas na kąpiel w mleku. To idealny sposób na relaks. Po prostu wsyp około garść naszej mieszanki mleka do ciepłej wody i poczekaj, aż się rozpuści i obejmie łazienkę cudownym zapachem. Zalecany czas kąpieli to mniej więcej 15-20 minut. Taka kąpiel działa bardzo odżywczo na skórę, czyniąc ją gładką, mięciutką, nawilżoną. A i jeszcze ten pyłek pszczeli. Czy mówiłam, że zawiera on kwas foliowy i witaminę PP? A teraz trzeci patent na gładkie stopy. Jeśli nie masz czasu na wielką kąpiel, nie masz wanny lub po prostu nie chce Ci się moczyć aż tak bardzo, ale chciałabyś się zrelaksować i mieć super stopy, zamocz, wymocz stopy w wodzie z naszym mlekiem. Możesz także wcześniej wyszczotkować ciało. Mleko do kąpieli u nas znajdziesz w wersji Sweet i Dream. Różnią się one zapachem. Sweet jest słodsze, a Dream jest bardziej jak takie egzotyczne perfumy.